Witamy w Energy Gaz Polska. Jesteśmy właśnie po jeździe regulacyjnej. Wracamy powoli na firmę i tak mając chwilę czasu chcieliśmy Państwu przedstawić parę informacji dotyczących montażu instalacji gazowej do tego auta. Jest to Subaru Forester z silnikiem dwa zero o mocy stu pięćdziesięciu koni. Auto z dwa tysiące ósmego roku. Założyliśmy tutaj instalację K M E Nevo. Naszym zdaniem najlepiej się sprawdza K M E w tym samocho-, w tych samochodach Subaru. Z reguły wszystkie Subaru, jakie montujemy, montujemy na K M E i nie mamy z nimi najmniejszych problemów. Koszt instalacji K M E do tego samochodu to dwa tysiące osiemset złotych. Mamy tutaj założone K M E, wtryskiwacze Yeti, tutaj tak klient sobie zażyczył, i reduktor K M E Silver. No, zestaw aż z zapasem dużym. Koszt, tak jak mówiłem, dwa tysiące osiemset złotych takiego, takiego zestawu mimo wszystko. Auto pali około czternastu litrów benzyny, czyli tego gazu spali jakieś piętnaście szesnaście litrów na sto kilometrów. A co za tym idzie, ogromna oszczędność, bo na każdym tysiącu kilometrów mamy trzysta osiemdziesiąt złotych w kieszeni, tylko dlatego, że jedziemy na gazie. Zwrot instalacji z tego też względu, że to spalanie jest wysokie, nastąpi po około siedmiu ośmiu tysiącach od momentu montażu, <laughs> czyli naprawdę, naprawdę szybko. Został tu założony zbiornik sześćdziesięciopięciolitrowy. Tutaj tak na życzenie klienta został założony taki zbiornik też, żeby był większy i wypełniał tą podłogę maksymalnie jak się tylko da, co pozwoli nam na przejechanie około trzystu, czterystu kilom-, trzystu pięćdziesięciu kilometrów. No myślę, że w maksymalnym gdzieś tam w trasie czterysta kilometrów na jednym tankowaniu w tym samochodzie. A więc tutaj jest wynik naprawdę fajny jak na, na taki, takie spalanie, tak, auta, bo to jednak pali bardzo dużo tego, tego gazu. Eee, Subaru. Generalnie bezproblemowe samochody, dobrze sobie radzą, jeżeli się je montuje, już, że tak powiem, stałymi patentami, stałymi rozwiązaniami, które są pewne, to nie mamy z nim najmniejszych problemów, więc jeżeli Państwo mają takie samochody, zapraszamy. E, wiadomo, auto pali dużo tej benzyny, więc ten gaz w tym samochodzie, no to jest naprawdę astronomiczna e, oszczędność. Tak więc e, dwa tysiące osiemset złotych do takiego Subaru, instalacja gazowa K M E, naprawdę fajna, bezproblemowa. E, jeżeli mają Państwo takie samochody lub inne, zapraszamy, na pewno pomożemy i założymy instalację. Dziękuję.